Dziś Ściuś i Ściusinka poszli na randkę do kawiarni. Ej, mysz, sio, gawryty! E, E, dzień dobry! Dzień dobry!
Cześć!
E, czy można coś tutaj kupić, bo my na randkę przyszliśmy?
No właśnie. Na bardzo tą taką ekskluzyw randkę.
e, e, y, tak, poproszę tutaj do kasy. Y,
Fajny stół. To was?
y, dzie- Tak.
A.
Y, dobrze, będą mogli Państwo przy nim zjeść. Y, prosimy udać się teraz do kasy, obok y, którego jest y, automat do kawy.
Pańczko! Ej, ej, widzowie, jakby co, to ja ich poglądam. Podglądam ich. Czajcie? Tylko nie mówcie im, dobra? Rozumiemy się? Dobra, to pa.
I Y, do, i dobrze, pani, pan, pan, panie sprzedawcu, y, my już podchodzimy do kasy. I y, dobrze, to jakie są kawy, proszę pana?
No właśnie, jakie kawy gadaj! No nie wszystko tutaj.
y, duży cappuccino, cafe latte y, to, i to wszystko.
Mm, ej, co wybierasz, Ciusinka?
I jeszcze kawa czarna, y, jeszcze z mlekiem jest.
A.
Czyli jest cafe latte, kawa czarna, kawa z mlekiem i y, cappuccino.
Mm.
Ja wybieram kafe latte.
A nie ma espresso? Jak z tej puś- piosenki Espresso Macchiato?
No jest ekspres do kawy, nie widzi pan? Ślepy pan?
A. Ale espresso to chyba taki rodzaj kawy.
Nie, ekspres to jest ściuś. Ty jesteś...
Espresso macchiato. Hi.
Ściuś, ty jesteś trochę nie taki. Ekspres do kawy taka maszyna, która robi kawę.
Ale a macchiato?
To jest, nie wiem z jakiego to jest języka, ja się nie, nie jestem poliglotką.
Pali czym?
Poliglotką. Ściuś oczywiście bawi i uczy. Poliglota to znaczy osoba, która umie mówić w wielu językach. Yy, Ściusiu, ja nie jestem poliglotką.
No, dobra, Ściusinka, zamów kawę, bo ja naprawdę.
Dobrze. A ty jaką chcesz? Ty jaką chcesz?
E, ja chcę chipsy.
Yy, dobrze, to poprosimy jedne chipsy. Dobrze, klik. Yy, kafe latte, dobrze, klik. Yy, Ściuś, coś chcesz do jedzenia?
E, do jedzenia no chipsy i kulosianta. Dwa kulosianty.
Ale to nie, to jest rogalik, po prostu taki rogalik, taka bułeczka, nie ma croissantów. Prawda?
Ale to są kulosianty.
Są donaty, proszę pana, nie ma, e, są rogaliki, nie ma croissantów.
Ale kulosanty to są lokali.
Y, Dobrze, to co pan w końcu pop- y, pod- poprosi?
Kulosanty.
Nie ma croissantów.
Ale ja chcę to coś, co przypomina kurosanty.
Dobrze, to y, pani też akurat tego rogalika?
Ja chcę dwa kurosanty, chipsy i, i jeszcze pączka.
Y, mamy tylko dwa croissanty niestety. Ściuś, ty sobie weź jednego donata, jednego rogalika i dla mnie też weźmy się jednego rogalika.
To są kulosanty!
Ro... No dobra, niech ci będzie.
Jej!
To, to dla mnie ja poproszę, y, ja poproszę jednego y, bagietkę wtedy poproszę, jedną bagietkę.
Jakby to, ja jestem za rogalikami.
Y, dobrze, klik. W takim razie będzie 40 euro, y, y, eu, ściuś, ściuś, ściuś euro. Ściuś. Nie, ja tu mieszkam niedawno, tu jest emigro, e, emigrowałem z jakichś tam innych krajów. Yy, Afryka, Latina, coś tam, coś tam, bla bla lila. Yy, yy, no i i ja nie wiem jaka to jest waluta, jaka to jest.
E. Aha, spoko.
Ściuś dolce, tak?
Nie, jest już euro.
To to ściuś euro, po, e, 40 ściuś euro wyszło.
Dobra, spoko. Ziomek, jak ty pracujesz na kasie i nie wiesz jak, w jakiej walucie.
Dla mnie trochę wstyd, ale dobrze. No dobra, wyjęłam z portfela naszego osiemdziesiątego ściuś, które zbieraliśmy przez 40 miesięcy, przepraszam, przez 5 miesięcy zbieraliśmy 40 euro ściusiolców, żeby wyjść na kawę.
Nie.
Wiesz, że to wstyd, bo ty zarabiasz pół euro ściusiolca na godzinę.
No, ale ja pracuję tylko aż dwie godziny dziennie.
Wstyd ci.
A i ty ile pracujesz? Tylko cztery razy więcej.
I wychodzę z domu i kupuję nam jedzenie, robię wszystko.
Ale, no, ale to tylko cztery razy więcej.
Yy, dobrze, to tutaj ma pan 40 e, ściuś, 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 ściuś euro. I, I my poprosimy ten, te rzeczy, tak? Dobrze? Dobrze. Y, dobrze, dziękuję. Y, Teraz będzie paragon, tak? Tak. Pi, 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 pi. Uch, dziękuję panu bardzo za paragon. Ym, dobra, teraz patrzymy na paragon. Y, zamówienie y, w tym roku numer y, jeden, kwota y, kawa 15 zł, ciuś euro, y, chipsy 10 ciuś euro, dwa logale, o nawet lukalka się myli, niesamowite, 10 ciuś euro, jeden donat 5 euro, y, ciuś euro, to wychodzi 46 euro. Zgadza się, ściuś. Y, dobrze, dziękujemy. Y, to my teraz posiedzimy sobie tutaj, tak? I pan zaraz przyniesie do nas z tacą, tak? Y, właśnie tak, y, proszę sobie się rozgościć przy naszym stole.
Chodź już, idziemy.
Okej, spoko.
O, Ciuś, zobacz, już chyba po dwudziestej pierwszą, bo światło zaczęły świecić w tej restauracji.
Ehe, no, spoko.
Yy, dobrze, zamówienie numer jeden w tym roku.
Świat.
Yy, dobra, to nieś, niesiemy.
Ty, mamy pierwszy numerek, to może zostawimy promocję. Ale w sumie już zapłaciliśmy.
Yy, to tak nie działa niestety. Yy, dobra, łapiemy, yy, łapiemy to, yy, yy. No, <laughs> ja pierdykam, co za mienianie zdara. Ja nie mogę.
Jaki numer?
Co za ze mnie jest niezdara. Będę musiał jeszcze raz kawę przygotować.
Ciusinka, mi się coś nie wydaje, że nie, nie jakby myślę, że nie, y, to nie jest w ogóle dziwne, że to ich pierwszy klient w roku.
Ciusiu, ale słuchaj, nie było nas stać na droższą, to jest najtańsza kawiarnia w tym mieście, dlatego musimy się wyróżniałością.
No, ale przecież zapłaciliśmy 40 już euro za jakąś wylaną kawę i jeszcze cukier.
Ale pan nam... Ale pan nam przyniesie jeszcze raz, jak zgubił. Yy, proszę pani, bo ja nie mam już kawy na zaklep, za, zapleczu, czy może już tak zostać?
Nie! Widzisz, Ciusinka, kto ma lacie?
O, proszę pana, ja mam zgłosić skargę, widzę, że pan ma za, na, w ekspresie jeszcze kawę. Yy, no tak, ale wie pani, no ja myślałem, że zostawię to dla innego klienta, no. Yy, przecież tu jest, pani kawa jest na dole.
Przecież ludzie, jakby przez 10 miesięcy nie mieliście żadnego, żadnego, żadnego yy, tego jedzoniaka, który by tu jedziował klienta.
Klienta!
No, Ciusinka, bo się żyć
Co za niezdara ziemnie.
No, dobra, gościu. Albo dasz nam zwrot kasy i dasz kolosanty, albo nie dawaj nam zwrotu kasy ani kolosantów.
I, i dobrze, to ja pójdę po kawę, y, jeszcze jedną, chyba mam kawę. No, ja mam nadzieję, proszę pana. No to ja już idę.
Ja też mam nadzieję, no. <laughs>
Yy, dobra, całe szczęście już posprzątałem, teraz idę wnieść chipsy i te wszystkie inne rzeczy.
16.
Ach, dobra, zapakowane, teraz muszę i posprzątane oczywiście, teraz muszę iść zanieść tym klientom. Ach, co za ciężki dzień w tej pracy.
Ej, yy, ziomek, jak tak patrzę na twoją tacie i masz trochę inne zamówienie.
Czemu?
No bo ja nie zamawiałem bez bułeczki.
Ściusiu, a ty nie słuchałaś mojego zamówienia.
Ty kupiłaś bułeczkę?
Tak!
Pokaż na tym, na, na, na zamówieniu. Na paragonie.
O, nie ma!
No właśnie, Ściusinka.
To pan nie naliczył bułeczki? Yy, No, no wie pani, to mój pierwszy dzień w tej pracy i, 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 i yy, przepraszam. Wie pan co? Ja poproszę zwrot pieniędzy. Yy, no ale proszę pani, no, no niech pani da jeszcze szansę, da tą bułeczkę za darmo.
Ej, Ściusinka, Ściusinka!
Ej, Siusiu, czy on nam proponuje coś za darmo? To chyba dobra cena, co?
Ej, Ściusinka, Ściusinka.
Co? Co?
Nie mów, że tu jestem, ale po, poproś powiedz, że bułeczka była w zamówieniu. Nie, bo nie była, bo wiem, bo was podglądałem. A je powiedz, że tak ten, bo będziecie mi darmową bułeczkę, no przecież Ściusinka, nie chcesz mi darmowej bułeczki?
Była w zamówieniu. Mówiłam przecież, że ja chcę bułeczkę.
Nie mówiłaś.
Mówiła.
Nie mówiłaś.
Dobra. Y, Wy na pewno wiecie, że zamówiłam bułeczkę.
Nie, nie zamówię.
Widzowie, wy prawda wy wiecie, że zamówiłam bułeczkę. Y, dobra, nieważne.
Dobra, widzowie, komu wierzycie?
Uciekaj.
Ściusince, mi czy temu panowi? Nie wiem w sumie jaka jest jego wersja, ale według mnie nie chciała
Y, dobrze, Ściuś, to co, bierzemy tą darmową bułeczkę, tak? Y, no tak. Y, dobrze, to będzie na koszt firmy. Y, właśnie teraz panu, pan y,
Wy coś zalabiacie?
przyniosę wam te wasze- wasze zamówienie. No dobrze.
Ej, ale przepraszam bardzo, bo ja widzę, że to fioletowy donat.
Co? Y, Dobrze, to pan idzie tak już?
Właśnie, bo wracając, jest problem.
Tak, idę.
Jest problem! Nie, nie idź! Jest problem.
Jaki?
Ten fiolet... Widzę, że tam pan dał fioletowego donata, a ten fioletowy był pogryzionego przez szczura.
Yy, nieprawda.
Ja wolę luzowy. Nie oszukasz mnie, gościu! Sam krzyczałeś na tego szczura, żeby sobie poszedł.
Do, dobrze, wymienię. Yy, yy, przepraszam, yy, już jest podmienione. No ja mam nadzieję, bo jak można tak... Yy, Ściule!
Widzicie? Nikt, nikt o mnie nie pamięta.
Ściule!
Oj, sorry, muszę się zbierać. Pa!
Widziałeś to, ściuś? To są szczury! Szczury!
Ściusinka, nie drzyj się, udaję, że zemdlałem.
Ech, ech, ech. Ściuś, tu były szczury! Ech, Szczury! Y, Dobrze, wnoszę zamówienie.
Oj, utknęło.
Y, Proszę pan... Pr...
Boję się, ściusinka mnie. Co? Czekaj, czemu ja mówię twoim głosem? Dziwne.
Zemdlał!
Ściusinka, zejdź ze mnie.
Zemdlałam!
Okej.
Proszę, e, panie Siu...
Wiecie co, możemy wyjść.
Panie, panie Siusiu, czy zadzwonić na karetkę?
E, nie, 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 e, nie mam telefonu.
Pytam się, czy ja mam zadzwonić na karetkę.
A, tak, zadzwoń.
Ale zapomniałem, że nie wykupiłem abonamentu w tym roku.
O nie, serio?
Nic nie zarobiłem w tej knajpie. W tej knajpie.
No to się zmieni pracę.
Yy, dobra, to szybka reanimacja.
Nie wiesz co, czekaj, czekaj.
Uff, całe szczęście żyje. Ale to było blisko. Już miałem...
Ściusinka, ja umierałem powoli z tobą.
Yy, dobrze, to ja nosę w końcu.
No dobrze.
I dobrze, tu będzie zamówienie, zaraz zrobię kawę.
Nie, dobra, nie, nie róbmy, proszę. Nie róbcie tego, nie róbcie tego, proszę, to jest otrute jedzonko.
I...
Halo? Żyjesz?
I... I... E, Ściusiu, do, e, e, proszę pana!
Molsik, to nasza randka!
Dobrze, nie, Ściuś, nie zwracaj uwagi na Ściusia. Teraz mamy ważniejsze rzeczy do zrobienia.
Molsika.
Przepraszam, Molsika.
Wolisz tego dziada?
Y, proszę pana, dlaczego pan nie podał nam tego na, le- na talerzikach, tylko na jakiś brudny stół?
Yy, nie mamy talerzy w naszej firmie. Yy, <laughs> przepraszam.
Czemu? Przecież ta, przecież już wolałbym do kawiarni, zapłacilibyśmy jednego euro z tysiąca więcej, a byłaby lepsza obsługa.
Wiesz co, Ściuś, nie przyjdziemy tu nigdy więcej. Musimy to teraz...
Poprosimy zwrot kasie.
Dokładnie. Niech pan sobie wsadzi, wsadzi w swój łeb to jedzenie.
No właśnie, chcieliśmy mieć romantycznie, a nawet się nie pocałujemy.
I y, do, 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 dobrze, przepraszam. Tu państwa 40 ściusiolców.
No. Euro z tysiąców.
Euro ściusiolców.
I dobrze, tu są państwa pieniądze.
Dobrze, chodź Ściuś. Idziemy y, teraz powiedzieć i ocenić tą restaurację. I nasza opinia to jest taka. Y, ogólnie y, było dosyć tanio, prawda, Ściuś?
No, tak średnio bym powiedział i...
No ale tanio było. Po prostu były brzydkie rzeczy, bo
No bo trzeba było zapłacić do, osobno na, za talerze, więc w sumie drogo.
nie było po prostu talerzy. No, pan był w miarę miły, ale po prostu no nie było, nie było tu czysto.
Ale trzeba było kupić swoje.
Ściuly jadły jedzenie ściusia. Y, Było tanio, ale pan jeszcze nie umiał wnosić kawy. Dla mnie wstyd, nie naliczył butelki, pomylił krosianty, y, przepraszam, donaty.
No właśnie.
Dla, dla mnie wstyd.
Właśnie, kulosianty.
Y, y, ale zwrócił nam przynajmniej pieniądze. Y, przynajmniej chwilę posiedzieliśmy, pogadaliśmy sobie w ciepełku, prawda, Ściuś?
Nieprawda.
Ale najlepsza randka w życiu to na pewno nie była, prawda?
Na pewno. Bo był Molsik.
Pewnie, pewnie zrobimy też jeszcze jakąś lepszą randkę, pójdziemy za te pieniądze, prawda?
Tak, bo to wszystko wina Molsika.
Dobra, teraz musimy musisz zapracować i pójdziemy na, za niedługo na następną randkę.
A ja też będę ją podglądał, tylko nie mówcie Ściusiowi.
Ściuś, on powiedział, że będzie podglądał naszą drugą randkę.
Co? To czekaj, to mu nie powiemy gdzie idziemy, pójdziemy gdzieś indziej, pójdziemy do, e, do, e...
Nie mów gdzie!
A, do śmieta. Pa!
Pa! Dziękujemy za oglądanie. Cześć!
Narka!
Gdy dotrwaliście do tego momentu w tym filmie, zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się, cześć!
I subskrypcję!